Mogę zdradzić ciebie?
Nie co do cholery. Dlaczego się w ogóle mnie o to pytasz?
Proszę! Bo siedzi tutaj taka dziewczyna. Jest taka ładna, Azjatka. Wygląda, jakby z anime wyszła. Wszystko, co chciałbym w wyglądzie dziewczyny.
Ty teraz mówisz na serio? Żartujesz tak?
Dlaczego miałbym żartować? Czekaj, patrzy właśnie na mnie. Idzie do mnie. Przestań do mnie pisać. Mam cię zapisaną jako dziewczyna. Dostałbym powiadomienie.
On ma dziewczynę! Zostaw go, babo!
Mam jej numer. Musiałem cię po prostu wyciszyć.
Co do cholery? Czy ty mnie właśnie zdradziłeś?
Nie, mam jej numer po prostu. Nic złego w tym jest chyba. Czekaj, dlaczego jesteś u Kamila? Wysłał mi to na Instagramie. Co jest z tobą nie tak?
Zdradziłeś mnie, więc teraz moja kolej.
Ja po prostu wziąłem jej numer, ale wiesz co? Zapytam się jej o coś więcej. Zapytam, czy przyjdzie do mnie. Powiedziała tak, idziemy do mnie na chatę.
Dobra, czyli jesteśmy już kwita. Halo? Michał? Jesteś tam? Minął już prawie tydzień. Co się stało?
To jest już moja nowa dziewczyna. Odwiozłem ją do domu i potem jakoś poszliśmy do łóżka i ona wyjęła to.
Co? Co wyjęła?
No wiesz, to nie była dziewczyna.
Co?
To nie koniec. On był większy od mojego.
Ha, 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 ha. Chciałeś mnie zdradzić i ci się nawet nie udało.
Kto powiedział, że się nie udało? Potwór nie potwór, ważne, że...